Witaj Paweł, dzisiaj w wyjątkowych warunkach, bo już po zmierzchu.
Jak widać, małe opóźnienie się w kranu.
Ale no ja... Tak jest, no, ale no, na to nie mamy wpływu. Siew kukurydzy wystartował, więc ty czyniąc usługi pracujesz no do oporu, można tak powiedzieć.
Od której się da, do której się da.
Pawle, po roku czasu jak oceniasz dzisiaj swoją maszynę, czyli konia pociągowego New Hollanda?
Co mogę powiedzieć? Jakichś przygód nie było wielkich. Zdarzyła się jedna taka awaria na gwarancji. Nawet z tej strony tu jeszcze widać. Padł uszczelniacz na zwolnicy. I co? Tankowałem i jechałem.
Czyli można powiedzieć, że większych przygód na szczęście nie było.
Oby tak dalej.
O New Hollandach krążą różne legendy. Oczywiście wiemy, o co chodzi, niektórzy narzekają, niektórzy chwalą. Ja bym chciał poznać twoje zdanie.
Ja jestem w tej grupie, którzy nie narzekają.
Jak dbasz, tak masz, to chyba się też sprawdza, prawda?
Dokładnie, dokładnie. No, staram się go serwisować na czas, tak jak instrukcja każe i
Od zeszłego sezonu, od początku przepracowałeś nim?
tam około 1000 godzin.
No czyli to nie jest mało, także no, ciągnik służy. Miejmy nadzieję, że kolejne lata będą równie udane.
Oby.
Jeśli chodzi o traktor, jakieś modyfikacje, jakieś zmiany przez ten czas użytkowania? Coś wprowadziłeś? Bo wiemy, że ty lubisz coś pokombinować.
Lubię, lubię. Przy ciągniku nic nie grzebałem, że tak powiem. Ciężarek trochę stuningowałem, nałożyłem obrysóweczki i podświetlaną tablicę. Tak, nic więcej nie było czasu.
Wspomnijmy jeszcze o siewniku, bo przy zeszłorocznym spotkaniu myśmy o nim trochę rozmawiali, ale no, że tak powiem, nie weszło to do materiału. Przypomnijmy, pracujemy na...
W siewniku Gaspardo Maga. Jest to model ze zmienną szerokością siewu. Obecnie siejemy na 75 cm szerokości. I co tu można o nim powiedzieć? Ma już przepracowanych ładnych parę hektarów. Większych awarii nie było. Przed tym sezonem wymieniałem talerze w redlicach nawozowych.
No,
Wiadomo, co jakiś czas jakieś łożysko, jakieś coś, ale to jest norma.
to jest norma, to są, że tak powiem, elementy, można powiedzieć, robocze, które eksploatacyjne, które się zużywają i chyba no, nikt nie jest w stanie określić maszyny, w której się te rzeczy nie zużywają.
Eksploatacyjne.
Oczywiście w jednych trochę prędzej, drugich trochę później, ale na każdego przychodzi czas. Pamiętajmy też zawsze o tym, że przy wyborze takiej maszyny decyduje też cena, bo siewniki tego typu, no wiemy, że nie są tanie.
No, najtańszy nie był. Może bym kupił coś tańszego w tym wyposażeniu, ale padło na Gaspardo.
Jak twoim zdaniem potoczy się los tego sezonu, bo wszyscy mówią o dużej, wielkiej suszy, ty już trochę usług wykonałeś, czyli już możesz może jakieś wstępne opinie wyrazić.
Krótko mówiąc, jeżeli nie popada, będzie jeszcze gorzej jak w zeszłym roku.
No dokładnie, wszyscy wyczekują tego deszczu, może być z nim kiepsko. Powiemy jeszcze inaczej, może być powtórka zeszłego roku, albo może i gorzej.
Może być gorzej.
Jeszcze jedno takie pytanie kończące. Jakieś plany może, tak może się coś pokusi firma Stal-Tech o jakąś małą nowość w przyszłym, czy na ten sezon, czy przyszły?
Na razie nic nie planuję, chociażby ze względu na obecną sytuację z wirusem.
No dokładnie. Proszę Państwa, moi drodzy, wszyscy, którzy nas oglądają i słuchają, teraz już poważnie. Wiemy dobrze, znajdujemy się w sytuacji wyjątkowej. Walczymy z koronawirusem. Dotyka to również gospodarstw rolnych.
Moim zdaniem nie lekceważcie, pilnujcie się, dbajcie o tą higienę, ponieważ to jest klucz do tego, aby to pokonać. Pamiętajcie, że za was nikt pracy w gospodarstwie waszym nie wykona. Nikt za was nie wsiądzie do traktora i nie popracuje w polu. Także wy tym bardziej musicie się pilnować. Pamiętajcie o tym, nie żartujcie z tego. Ja wiem, Paweł, że ty też traktujesz sprawę poważnie. Starasz się jednak nikogo nie wpuszczać do kabiny. Moim zdaniem dobre poczynanie. My też właśnie z tych powodów dzisiaj rozmawiamy tutaj w tych warunkach na dworzu, przed ciągnikiem, a nie w kabinie.
Nie w ciepłej kabince.
Dokładnie. Postanowiliśmy pokazać wam, że jednak też o tym pamiętamy i to jest ważniejsze od naszej wygody. Paweł, no jak dzisiaj wszyscy życzą, zdrowia ci życzę, wytrwałości w tym nowym sezonie.
Ja również.
Oby oczywiście się nic nie psuło, to jak zawsze od naszego portalu.
Dokładnie.
No i wszystkiego dobrego w tym nowym sezonie rozpoczynającym się.
Dokładnie.
Nie przeszkadzamy w pracy.
Ja pozdrawiam widzów i życzę im dużo zdrowia.
Dziękujemy serdecznie, dziękuję w imieniu naszych widzów. Pozdrawiamy ich jeszcze raz. Maszynydlafarmera.pl. Dziękuję, cześć, pozdrawiamy.